Witamy Was po tak długiej przerwie.
Zapraszamy na nowy odcinek w tym sezonie.
Zobaczcie, jak w tym roku przebiegał coroczny rajd CURIE. ósmego października w naszej szkole odbył się Dzień Zdrowia Psychicznego.
O szczegółach opowie pan profesor Krzysztof Grala. Skąd pomysł na zorganizowanie Dnia Zdrowia Psychicznego?
Pomysł pojawił się już w czerwcu ubiegłego roku szkolnego, kiedy z prezydium samorządu analizowaliśmy plan pracy na przyszły rok i właściwie to młodzież rzuciła takie hasło, żeby przeprowadzić Dzień Zdrowia Psychicznego. Wskazali też, że Światowe Dni, Światowy Dzień Zdrowia Psychicznego jest dziesiątego października, no więc e, zaczęliśmy od samego początku, od września przygotowania. No a w naszej szkole e, ten dzień zorganizowaliśmy ósmego października, no bo w tym roku dziesiąty wypadał w niedzielę.
Jak przebiegał ten dzień?
E, przygotowania trwały w sumie kilka tygodni. E, w tym czasie uczniowie przygotowali plakaty e, informujące o zdrowiu psychicznym i one zawisły na korytarzu ósmego października. E, no i udało nam się też zaprosić prelegentów. Goście byli z Instytutu Pedagogiki Uniwersytetu Śląskiego, W S B, Uniwersytetu S W P S, Poradni Psychologiczno-Pedagogicznej w Chorzowie i nawet Komendy Miejskiej Policji w Chorzowie. W sumie udało nam się przeprowadzić trzydzieści pięć godzin lekcyjnych warsztatów, prelekcji, wykładów i nawet zajęć z choreoterapii dla uczniów w zasadzie wszystkich klas.
Czy jest pan zadowolony z efektów tego dnia?
E, Efekty, mam nadzieję, będą się pojawiać przez cały rok szkolny, ale mam nadzieję, że w głowie każdego ucznia przynajmniej jakaś iskierka takiej świadomości o zdrowiu psychicznym się pojawiła i to wszystko będzie kiełkować przez kolejne tygodnie. Ważne jest to, żeby uczniowie wiedzieli, że nie są sami, że mogą zawsze zwrócić się o pomoc do wychowawcy, pedagoga, psychologa w naszej szkole. Najważniejsze to jest przełamać swój strach i po prostu poprosić o pomoc.
A teraz relacja ze ślubowania klas pierwszych.
Witam Was bardzo serdecznie na pasowaniu uczniów klas pierwszych. Witam klasę pierwszą A, pierwszą B oraz pierwszą C. Spotkaliśmy się na ślubowaniu. Staniecie się za chwilę pełnoprawnymi uczniami naszej szkoły, co jest związane i z przywilejami, ale też obowiązkami. I mam nadzieję, że będziecie godnie reprezentować naszą szkołę przez te cztery lata, jak będziemy się tutaj razem y, uczyć, ale też spotykać na korytarzu i bawić, bo nie tylko, y, nie tylko szkoła to nauka, ale też życie kulturalne, rozrywkowe, społeczne. U progu nauki w czwartym Liceum Ogólnokształcącym imienia Marii Skłodowskiej-Curie w Chorzowie ślubuję przestrzegać zasad, które budują i określają naszą tożsamość narodową i regionalną. Godnie reprezentować szkołę w każdym miejscu i w każdej sytuacji. W tej chwili będę chciał przekazać głos przewodniczącemu samorządu uczniowskiego. Proszę.
Drodzy pierwszoklasiści, bardzo cieszę się, że dzisiaj mogę uczestniczyć tutaj z Wami w tak ważnym dla Was dniu, jakim jest ślubowanie na uczniów naszej szkoły. Z tej okazji chciałbym życzyć Wam samych sukcesów i mam nadzieję, że nadchodzące lata w naszym liceum spędzicie z uśmiechem na, na twarzy i utworzycie tutaj wiele niezapomnianych wspomnień. Mam nadzieję, że wspólnie z Wami uda nam się utworzyć społeczność szkoły i przynieść wiele pozytywnych zmian.
Ja poproszę teraz wychowawców klas o rozdanie certyfikatów, imiennych certyfikatów potwierdzających włączenie do społeczności uczniowskiej.
Nazywam się Anastasija, jestem z Białorusi i interesuję się rysowaniem.
Cześć Anastazja.
Hej.
Bardzo się cieszę, że zgodziłaś się na ten wywiad. Chciałabyś nam opowiedzieć o swojej pasji, czyli o rysowaniu.
Tak jest. Rysuję na tablecie graficznym. Oczywiście to wydaje się bardzo trudne, ale tak nie jest. Podłącza się po prostu do komputera, pobiera się jakiś program, no i się rysuje.
A czy mogę zapytać, ile zajęło Ci czasu dojście do takiego poziomu, w którym używasz takich narzędzi jak tablet?
No prawie może dziesięć lat jakoś tak, bo e, od sześciu lat już do tego dążę, e, idę do swojej, do swoich marzeń, bo kiedy miałam sześć lat, e, pierwszy raz zobaczyłam w internecie, jak ludzie to rysują, to się nazywa speed paint, czyli takie szybkie rysowanie. I no zrozumiałam, że ja też tak chcę rysować i to chyba się na komputerze robi. No i od razu zaczęłam oczywiście na papierze. Um, oglądałam różne speed painty, jak ludzie to robią i sama się uczyłam. Próbowałam jednak chodzić do szkoły artystycznej, ale postanowiłam, że mnie no nie pasuje to.
Czyli jesteś samoukiem.
Tak, tak jest.
Bardzo imponujące, szczególnie, że Twoje prace na pewno są na wysokim poziomie.
<laughs> No nie powiedziałabym, ale coś jest.
A czym się inspirujesz w pracach?
No, różnymi rzeczami, to jak muzyka albo prace innych artystów. Czasami muszę podobra- szukać pasującej muzyki, bo potrzebuję pasującego nastroju. Bo jeśli nie ma jakiejś muzyki, która pasowałaby do mojego humoru, to nic z tego nie będzie.
Zaczęłaś rysować na Białorusi. Jak to się stało, że jesteś w Polsce?
No, um, stało się tak, że mój tata postanowił, że jest za ciasno na Białorusi, no i wyjechał do Polski. Tam pracował gdzieś ponad rok, no i postanowił, że wyjeżdżamy tam. No i to się szybko wydarzyło, że po prostu zabraliśmy rzeczy, no i wyjechaliśmy tutaj. No i teraz jestem tutaj ponad pięć lat.
Czy w Twojej rodzinie były osoby również uzdolnione artystycznie?
Tak, um, pamiętam, że to była moja prababcia i moja mama. I chyba jeszcze ciocia. Bardzo lubiły rysować. No i tak się stało, więc dziwne to jest, że większość kobiet są zdolne do rysowania i do również e, filologii, bo Ci, którzy no mężczyźni, na przykład jak dziadek, pradziadek, to są bardziej technikami.
Czy miałaś problem na początku z odnalezieniem się, nawet jeśli kontynuowałaś tą pasję i dalej rysowałaś?
Tak, było to trudne, bo często tak się zdarza, że artyści mają tak zwany art block, kiedy nie ma sił do niczego i po prostu wydaje się, że niewystarczająco rysuję albo niewystarczająco się staram i tak to było, to bardzo zatrzymuje w miejscu.
Czyli w znacznym stopniu to zmieniło twoje życie.
Tak, bardzo. No co mogę powiedzieć, że um, często zastanawiam się nad tym, czy chcę łączyć swoją pasję z pracą, bo też większość mi mówi, że idź pracuj grafikiem albo nie wiem, żeby to no, było związane, ale nie chcę. Ja zrozumiałem, że nie lubię na kogoś pracować.
Czyli pozostawiasz rysowanie jako swoją pasję i nie wiążesz tego z przyszłością?
Tak, tak.
Tak więc jakie masz plany na przyszłość, jeśli nie rysowanie?
Um, może będę się zajmowała polonistką, polonistyką, e, na przykład, nie wiem, pójdę do Uniwersytetu Filologii Języka Polskiego i może jeszcze rosyjskiego. Um, miałam plan e, pójść w, na tłumacza polsko-rosyjskiego, rosyjsko-polskiego. Mam nadzieję, że mi to się uda.
Również mam taką nadzieję i dziękuję, że udzieliłaś nam wywiadu.
Dziękuję.
I to już tyle w tym odcinku.
Bądźcie z nami w kolejnym.